Zobaczmy powtórki. Tutaj zobaczymy na pewno wiele kopnięć na korpus swojego przeciwnika w wykonaniu Szewca. No i wydaje mi się, że ta runda, co by się nie działo w głowach sędziów, to musi być wygrana przez reprezentanta Legnicy. Tutaj było najpierw uderzenie się w pole, potem walki z wracającą ręką i zobaczmy
No, to to fajne z Legnicy jest.
Nie wiem.
te latające kolana.
Coś powiedzieli?
Reprezentant Legnicy to.
Hmm.
No to Lupajdas raczej wygrał tą rundę.
Agresywnie, bardzo agresywnie rozpoczął ten pojedynek Maciej Szewcu-Szewczyk.
Bo ten tylko machał w powietrzu, muchy gonił.
To był start, który mógł go kosztować sporo zdrowia i nie wiemy, czy nie kosztował go sporo zdrowia, bo to może być dość wysoka cena, jeśli chodzi o dalszy przebieg tego pojedynku.
Wydaje mi się, że co mają teraz zrobić? Zobaczmy powtórki.
Także jeśli wygrał drugą rundę, choć wątpię, bo więcej tych ciosów przyjął, na przykład i te kopnięcia takie i one dochodziły i po nogach, i gdzieś tutaj, nie a ten tylko młócił powietrze.
Są w wykonaniu Szewca i wydaje mi się, że gdyby Krycha teraz zobaczył, że nogą się obalić, to powinien być na kolana, więc właśnie wjeżdżać od razu Lala. Tu nie ma się co bić w stójce.
Także teraz wszystko będzie to, musi wygrać tą, a najlepiej to, żeby jeszcze to klepał.
I to piękne obalenie. Świetnie to wyglądało.
Żeby sędzia wtedy obalił, nie?
Kluczem będzie przeniesienie walki pod siatkę, zabicie tej klamy, tak jak zrobił to.
Bo tak to jest tak, no.
Jak nie wytypują, na pewno znajdzie się duża gama osób, które będą uważały, że wygrał ten drugi. Przypomnijmy, pierwsza runda Szewca, druga runda Krychy, trzecia runda, przepraszam, Krychy, a druga była wyrównana, bo najpierw w stójce dominował Szewcu, a potem w parterze Krycha. Co powiedzą sędziowie? Będziemy musieli wziąć tak w klatę ten werdykt, się po prostu z nimi zgodzić, bo to może wygrać jeden i drugi, a może remis.
Nam ciężko oceniać z tej perspektywy, widzom również pewnie też jest ciężko oceniać, bo emocji w tym pojedynku nie brakowało. Sędziowie muszą tę robotę po prostu wykonać na chłodno. Widzimy fragment walki.
No tutaj to było okręt.
Wyglądało brutalnie, brutalny Krycha, jego kolejne oblicze.
Tutaj wystarczyło jedno uderzenie.
No i przy tej nawałnicy uderzeń wypuszczanych przez Krychę było blisko.
Sędzia Czajka dwadzieścia dziewięć dwadzieścia osiem.
Ty obstawiłeś? czterdzieści dziewięć siedem.
Sędzia Bąkowski dwadzieścia dziewięć dwadzieścia osiem.
No, białe.
Dla jednogłośnego zwycięzcy, którym zostaje Krystian Krycha!
Nie? Krycha jednak.